Humor z diabła, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku. Znaczy nie, jestem już w kolejnym odcinku z nowego sezonu. Ja już drugi raz zeszłem do Fortnite'a. Oj. No i sobie kupiłem sobie ekipę Fortnite. No i mamy jeszcze karnet, dostaliśmy, widzowie. Superancki, już mam w końcu karnet, nie? Mandalorianin. No i cóż, widzowie, w końcu tutaj mam pięknego skina. O i cóż, mamy w końcu to wszystko to, co chciałem mieć. Mamy nowego skina! Boże, ten skin, najlepszy skin, nie? Dobra, ja tutaj sobie trochę zmienię tutaj sobie trochę ustawienie graficzne, czy tutaj o. No i ale to jest zajebisty skin! O maćko! No, w sumie wczoraj było dostępne. To jest Mandalorianin. A te wody tak dziwnie się ten. I słuchajcie, widzowie, ja już w końcu jestem w kolejnym odcinku z nowego sezonu. Tak, oczywiście na samym starcie, widzowie, zasubskrybujcie kanał, bo tutaj są fajne odcineczki. Nagrywamy, o dzisiaj nagrywamy super odcinki. No i zostawcie też łapeczkę w górę. I słuchajcie, jutro będzie ten nowy, będzie kolejny odcinek nowego sezonu. W piątek będzie Payday 2 od razu i DBD, czyli Dead by Daylight. A w sobotę, od soboty do soboty będzie Daily z Fortnite, czyli maratonik mini przez tydzień oczywiście. No i potem dalej będzie Daily, więc oczywiście wszystko to też od was, jak tutaj wszystko zrobimy. Zobaczymy nowe wyzwania. Za 4 graczy. No i słuchajcie, ja już wchodzę na solo. No i cóż. No i dobrze, widzowie. Ach, wszystko to fajne. Nowy sezon się zaczął, widzowie. No niestety, no, zrobiłem takie mini zmiany w piątek, poniedziałek, piątek. A nie piątek miał być Minecraft Krystaliczna Masakra jeszcze.
Oj, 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 właśnie teraz dopiero sobie przypomniałem i 4 odcinki nie dam rady wrzucić. Okej, dobra. No dobrze, to widzę w takim razie w sobotę będzie, widzowie, w sobotę widzę będzie kolejny odcineczek. Dobra, ja się tutaj... No słuchajcie, to więc w takim razie niedziela, od niedzieli do niedzieli będzie daily z Fortnite tylko i wyłącznie. Słuchaj, tak jakby nie wiecie, tak wygląda właśnie mapa w grze Fortnite. Tutaj tam jest w ogóle Salty połączone z Tiltedami, to jest mega fajne. Patrzcie co tutaj, bo tutaj z tej miejscówki jeszcze nie już drugi raz wchodzę do Fortnite'a, widzę, jakby nie wiecie. Oczywiście. Oczywiście. To jest pomidorowy przysiłek? Przypomnijcie, to jest z pierwszego rozdziału, mi się tak wydaje, tylko ciekawe, co to za miejscówka, muszę to przypomnieć sobie. Chyba lepki lasek. No dobrze. A nie, po prostu to jest miejscówka, po prostu to jest miejscówka, po prostu to jest dobrze. W ogóle tak swoją drogą widzę, Kałach wrócił, nie? To jest mega sztos. Dajcie znać, jak wam się ten sezon podoba. Ja dopiero drugi raz chodzę do Fortnite'a. Dopiero zaczynam grać w Fortnite od tego momentu, więc oczywiście... Jest złoto, ciekawe co to można robić, dobrze, nieważne. No ale że typek. Co to robić? Dajcie sobie znać, bo... Jestem dopiero początkującym tym graczem właśnie, tych złoto i nie wiem, o co chodzi z tym, nie? Dobrze. I skąd on do mnie strzelał? Rzucałem z jednego granata. Tam drugiego granata. Zakątek łowcy, dobrze. Okej. Ten skin jest mega kozak. Dajcie znać, jak wam się podoba. Ten skin. O.
No ja niestety zginąłem. Dobrze. Oczywiście to jest też odcinek taki z sezonu, to jest raz powiedziane, więc właśnie widzowie ten. No oczywiście następny odcinek to będzie właśnie już właśnie edytowany po prostu po... Wiecie, o co chodzi. Dobrze. Myślę, że dwie gierki zagramy jeszcze, nie? No powiem, że mapa jest mega koks oczywiście. W sumie ten sezon się kończy 16 marca, więc i czekać, dajcie znać, ile nagrałem odcinku. Myślę, że z 50 to raczej nie, z 20 może tak. Ale tyle jest oczywiście dni, że może damy radę, widzowie, nie? No i to za tydzień będzie kolejny chyba update w grze Fortnite, chyba będzie to z tym. Chyba będzie to chyba z... Jak to się nazywa? Chyba będzie to chyba z... Oczywiście z tym eventem, oczywiście świąteczne te... Festiwal zimy to będzie za tydzień, tak 14 może będzie. Dobrze. Gdzie zakątek łowcy? Tak jakby go widzę, w ogóle go widzę nie widać, nie? Dobra. Tutaj mamy chyba Durburgerownię, się tak wydaje. Sprawdźmy tam te miejscówki, co wy na to. Znaczy tutaj są jakieś miejscówki. O, czekajcie. Ta jest taka miejscówka, z której tutaj zaczynamy chyba. Bo ta jest miejscówka, w której widzę, zaczynamy grę. Tam. O, tam już widać jakieś pierwsze miejscówki tam. Taka wieża to jest chyba burgerownia z tego co wiem. A tam jest chyba pomidorowy przysiłek. No i chyba tak się stało. Bossów nowych nie ma w tym sezonie. No są tylko mityczne mitiki, nie? Ja nie tam może to pomagiewy, tacy mini bossi może to są.
Znaczy, słuchajcie, więc lecimy tam. Tam powinno być pomidorowy przysiłek, z tego co wiem. Z tego co moich mi się daje, nie? Zaraz sprawdzimy to. No cóż. To jest serio koło blisko, no prawie nie, no to są to tak bliziutko troszeczkę. Na razie jak to się to ona miała tą subskrypcję wyłączyć, nie? Właśnie, wiecie, dajcie znać, jak to się tutaj dzieje. A nie, w sumie. To jest normalna miejscówka. To ja lecę na tartak, kolejce widzowie, nie? To jeszcze 5 minut odcinka i kończymy odcineczek. I potem idziemy wszystko, potem będę się montował normalnie, po prostu z wycinami, po prostu będę wycinał też momenty. Tam gdzie tam to co nie trzeba po prostu. Ale mam, że mapę. Bo tutaj jest nowy boss, wiem, że tutaj coś podobne jest. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, ciągle dostaję jakieś wyzwanie, po prostu ciągle mi daje jakieś wyzwanie zrobione. To jest dziwne. Tak, ale to dziwne, widzę, wszystko jest. Durburgerownia, nie? No tu kałak. Oj! To strażnicy tutaj są. No co to są za strażnicy? Zakończę ten odcineczek, to też wszystko jest dziwne. O, mam już pierwszą, jest tak. No to widzimy się w następnym odcinku. No i cóż, do następnego odcinka w niedzielę z Daily z Fortnite'a. Do zobaczenia.